Cześć, tutaj Dominik i zapraszam Cię na taką mini, mini sesję Jogi Nidry. Jest to praktyka, która ma na celu wprowadzić Cię w taki bardzo głęboki stan relaksacji oraz być może przenieść Cię na takie bardzo przyjemne stany świadomości. Więc przyjmij wygodną pozycję, najlepiej leżąc i enjoy! Dzisiejsza podróż oparta jest na tradycyjnej medycynie chińskiej i będzie związana z elementem ognia. Ogień to żywioł serca. Jest to symbol radości, miłości i połączenia, zarówno z sobą, jak i z innymi. Podczas tej sesji zaproszę Cię, abyś zanurzył się w lekkości, w cieple oraz świetle Twojego serca, abyś pozwolił czy pozwoliła energii płynąć poprzez ciało, przynosząc poczucie otwartości i harmonii. Teraz znajdź wygodną pozycję, najlepiej leżąc. Jeśli to możliwe, zamknij oczy. Pomoże Ci to w relaksacji oraz pozwól sobie na te pół godziny tylko dla siebie. Popraw swoje nogi, być może pod kolana włóż coś, poduszkę lub koc. Skieruj dłonie na zewnątrz, ręce swobodnie oddalone od ciała. Następnie w ciszy powiedz w swoim sercu krótką, ale pozytywną intencję. Jeśli masz ją przygotowaną, niech to będzie coś Twojego, lub możesz też użyć moją sugerowaną intencję. Na przykład: moje serce jest pełne radości lub pozwalam, aby światło mojego serca świeciło jasno. Powtórz to 3 razy z wiarą, że zakorzeni się w Twoim wnętrzu.
Następnie przenieś uwagę na swoje ciało. Każdą część, którą wymienię, spróbuj poczuć w niej ciepło oraz przepływ, jakkolwiek to interpretujesz. Prawa dłoń, przedramię, ramię, bark. Prawa dłoń, przedramię, ramię, bark. Lewa dłoń, przedramię, ramię, bark. Lewa dłoń, przedramię, ramię, bark. Świadomość krąży po całym ciele, jak ogień, który rozświetla każdy fragment. Głowa, szyja, klatka piersiowa, okolica bioder, uda, łydki, stopy. Przy każdej części poczuj ciepło oraz przepływ. Głowa, szyja, klatka piersiowa, okolica bioder, uda, łydki, stopy. Przy każdej części poczuj ciepło oraz przepływ.
Teraz przenieś swoją uwagę do klatki piersiowej, okolice serca i z każdym wdechem wyobraź sobie, że serce wypełnia się światłem. Z każdym wydechem, że to światło delikatnie rozlewa się po całym ciele. Z każdym wdechem wyobraź sobie, że serce wypełnia się światłem. Z każdym wydechem to światło delikatnie rozlewa się po całym ciele. Ogień w sercu jest ciepły, jasny i spokojny. Nie spala, lecz rozświetla. Następnie zintensyfikujemy koncentrację na oddechu. Z każdym wdechem serce wypełnia się światłem i mówię 93. Z każdym wydechem światło rozlewa się na całe ciało. Mówię 93. Będę odliczał od 93 do 1. Wdech. Światło wypełnia serce. 92. Wydech. Światło rozlewa się po całym ciele. 92. Kontynuuj. Kontynuuj wizualizację światła, jego rozprzestrzenianie się oraz odliczanie.
Kontynuuj. Jeśli zgubisz się w liczeniu, zacznij od nowa, ale kontynuuj. Poczuj, jak twój oddech staje się mostem. Mostem, który poprzez ciepło łączy twoje wnętrze z światem zewnętrznym. Ciepło. Przywołaj w sercu uczucie ciepła. Ciepło. Następnie przypomnij sobie chłód. Przenikający chłód. Kolejno uczucie radości. Radość. A następnie uczucie spokoju. Spokój, który już nie porusza. Następnie uczucie lekkości. Lekko taka, jakby mógł się unieść. Następnie uczucie ugruntowania.
Pozwól, by te przeciwieństwa przenikały się nawzajem, jak płomienie ognia, które tańczą w różnych odcieniach. To jest właśnie równowaga, którą daje serce. Uczucie ciepła i chłodu, radości, spokoju, lekkości, ugruntowania. Pozwól, aby te przeciwieństwa przenikały się nawzajem jak płomienie z ognia. To jest równowaga, którą daje serce. Teraz zobacz w swoim sercu płomień. Z każdym wdechem płomień staje się jaśniejszy i cieplejszy. I pomału rozprzestrzenia się po ciele, po ramionach, dłoniach oraz palcach. To właśnie jest ścieżka meridianów serca i osierdzia. Pozwól, aby światło serca połączyło się ze wspomnieniem czystej radości, uśmiechu, lekkości, spontaniczności.
To są właśnie naturalne jakości ognia. To jest Twój płomień, który łączy i rozświetla. Płomień światła i czucia. Przypomnij sobie teraz moment, w którym czułeś lekką radość, czystą radość. Może to był śmiech z przyjacielem, przyjaciółką, moment wdzięczności albo spojrzenie na zachód słońca. Niech to uczucie wypełni teraz Twoje serce. Ta radość nie wymaga powodu. Ona jest naturalnym stanem serca. Prawdziwa radość nie wymaga powodu. Jest naturalnym stanem serca.
Następnie przypomnij sobie swoją intencję, swoją sankalpę. Powtórz ją 3 razy. W pełnym poczuciu obecności oraz mocy. To jest nasiono, które zakorzenia się głęboko w Twojej podświadomości i które będzie powoli kiełkować. I powoli porzuć swoją wizualizację. Zamiast tego przenieś uwagę na swój oddech. Czy jest szybki, czy jest wolny, czy jest płytki, czy głęboki. Nie próbuj go modyfikować. Jedynie co to obserwuj. Przenieś uwagę na swoje ciało. Ciało, które leży w bezruchu. Następnie bardzo, bardzo delikatnie poruszaj palcami rąk i stóp. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Obejmij kolana rękoma. Unieś stopy do góry oraz rozciągnij swoje ręce, jakbyś dopiero co wstał czy wstała. Bardzo powoli przejdź do pozycji siedzącej. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, otwórz oczy.
Radość jest naturalnym stanem serca. Wystarczy pozwolić jej płynąć.